A więc tak, mamy losowanie, jeśli chodzi o grupy, jeśli chodzi o reprezentację, eliminację na Mistrzostwa Świata. Nieprawdopodobna sytuacja. Dzisiaj sobie zrobimy analizę poszczególnych grup, tak jak wyglądają po prostu te grupy. Taką osobną analizę dotyczącą naszej grupy, w której jesteśmy, jeśli chodzi o reprezentację Polski, to już robiłem na osobnym filmiku, zapraszam Was do tego filmiku, ale dzisiaj porozmawiamy na temat pozostałych tak naprawdę grup, bo tu będą emocjonujące tak naprawdę mecze, spotkania, emocje sięgną zenitu, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat poszczególnych grup mamy tutaj losowanie, zrobimy sobie komentarz. Do tego jestem też ciekaw waszej opinii, które według was grupy są najciekawsze, które są słabe, mocne, na jakie mecze praktycznie czekacie. No więc tak, może tutaj wstępnie przybliżę tak naprawdę, bo może to być słabo widoczne. Grupa A: Portugalia, Serbia, Irlandia, Luksemburg i Azerbejdżan. Tak wygląda praktycznie ta grupa. No my jesteśmy tutaj w grupie I, czyli Anglia, Polska, Hungary, czyli Węgry, Albania, Andora, San Marino. No, trzeba powiedzieć sobie wprost, że jeśli chodzi o naszą grupę, no to jest ona po prostu bardzo dobra, tak? Oczywiście z całym szacunkiem do tych słabszych drużyn. Mimo wszystko tutaj Anglia wydaje się, że to jest najmocniejszy rywal, jeśli chodzi o naszą grupę. Moim zdaniem po prostu jest to świetne losowanie. Chociaż trzeba po prostu każdego przeciwnika szanować. Wiadomo, też nie wiadomo, jak ta reprezentacja będzie wyglądać za kilka miesięcy. Pierwsze mecze będą mieć miejsce w marcu 2021 roku. Czy będą kontuzje, czy będą po prostu przypadki koronawirusa i jak będą wyglądać piłkarze po całym sezonie i tak dalej. Ale mimo wszystko to fajnie wygląda. Dobra, potem mamy grupę B, to jest Spain, czyli Hiszpania, Szwecja, Grecja, Georgia, Kosowo. Tak wygląda praktycznie ta grupa B. No tutaj troszeczkę już po prostu mocniejsza jest ta grupa, wydaje się. Tak, Hiszpania, Szwecja. Wydaje się, że to po prostu są te państwa, które wyjdą z tej grupy. Grupa C, Włochy, Szwajcaria, Irlandia Północna, Bułgaria i Litwa. Tak wygląda praktycznie ta grupa. Znaczy ja też nie chcę po prostu jakby się podejmować jakby takiego po prostu myślenia, czy po prostu takiego typowania, kto wyjdzie z takich grup, bo tu może być wiele niespodzianek jakby w związku z koronawirusem. Wcześniej rzeczywiście można było takie coś typować. Oczywiście mogę tak wstępnie przedstawić, ale tak jak mówię, zawsze to jest swego rodzaju zabawa raczej niż to się może sprawdzić, tak, bo ktoś powie, o, ty mówiłeś po prostu jak było losowanie, że ci wyjdą, a ci nie wyjdą, a się okazało odwrotnie. Natomiast tak, Włochy, Szwajcaria, Irlandia Północna, Bułgaria, Litwa, tu wydaje się, że po prostu Szwajcaria i Włochy powinny wyjść praktycznie z tej grupy. Grupa D, Francja, Ukraina, Finlandia, Bośnia i Hercegowina, Kazachstan. Tak, tutaj Francja i Ukraina mocno tak naprawdę będzie napierać, jeśli chodzi o tą grupę, chociaż tutaj muszę powiedzieć, że też ta grupa jest dosyć tutaj łatwa, tak, dla tych drużyn, na przykład dla Francji, czy też dla Ukrainy, żeby wejść. Potem mamy Belgię, Walia, Czechy, Białoruś, Estonia. No to Belgia to po prostu naprawdę ma no nie powiem, że słabą grupę, ale na podstawie tych piłkarzy, którym dysponuje Belgia, to nie powinno być problemu, żeby Belgia praktycznie wyszła z tej grupy. Belgia i Czechy moim zdaniem. Grupa F, Dania, Austria, Szkocja, Izrael, następnie mamy tutaj Faroe Island, Moldowa. Tak wygląda po prostu to zestawienie. Wydaje się, że tutaj powinna praktycznie z tej grupy wyjść Austria, Dania. Potem mamy grupa G, Niderlandy, czyli po prostu Holandia, Turcji, Turcja, Norwegia, Montenegro, Latwia i mamy też Gibraltar, tak? No szkoda, że my tak naprawdę nie wylosowaliśmy jeszcze Gibraltar na przykład zamiast Anglii, Gibraltar w naszej grupie, to byłaby fajna grupa. Natomiast tutaj, no, tu wydaje się, że Turcja powinna właśnie wyjść i ewentualnie tutaj właśnie Holandia, tak, znaczy Holandia na pewno. Potem mamy grupa H, to jest Chorwacja, Słowacja, Rosja, Słowenia, Cypr, Malta. Widzimy, że tutaj po prostu ta grupa taka mocno wschodnia, tak, poza po prostu Cyprem i Maltą. Chociaż na Cyprze po prostu sporo mieszka tutaj oligarchów, biznesmenów z Rosji. Więc tutaj Chorwacja, Słowacja, Rosja, Słowenia, no to już może być ciekawsza po prostu ta grupa. Wydaje mi się, że tutaj powinna wyjść Chorwacja oraz Rosja. Grupa I to właśnie Anglia, Polska, Hungary, Albania, Andora, San Marino, więc Polska i Włochy, Polska i Anglia powinna wyjść. Grupa J, Germany, po prostu Romania, tak, potem Iceland, North Macedonia, Armenia, Liechtenstein. To też po prostu jest dosyć ciekawa grupa. Tutaj powinna wyjść praktycznie Rumunia, a także Niemcy, tak? Jeśli chodzi o to zestawienie, jeśli chodzi po prostu o tą grupę. No tutaj jednak wydaje mi się, że Niemcy nie powinny mieć problemu, żeby wyjść praktycznie z tej grupy, aczkolwiek mogą być jakieś niespodzianki, jakieś zaskoczenia. Czyli tak się właśnie prezentują te grupy od A do J. Od A do J. Wydaje mi się, że po prostu tutaj ten ciężar taki gatunkowy, tak jeśli chodzi o te państwa, on jest podzielony. Nie są takie po prostu grupy śmierci, mocne grupy. Są faworyci, są słabsze praktycznie drużyny w tych grupach, aczkolwiek tak mówię, no, przez koronawirusa i przez po prostu kontuzję, ponieważ ten sezon będzie ciągły, non-stop praktycznie mecze, to wszystko może się zmienić. Co z tego, że na przykład Belgia jest tutaj ewidentnym praktycznie liderem, jeśli chodzi o grupę E, skoro na przykład piłkarze, którzy grają w reprezentacji Belgii, no grają w topowych praktycznie klubach europejskich czy na świecie, no i może się okazać, że będą po prostu zajechani, tak, przyjadą, będą kontuzjowani, zdziesiątkowane praktycznie drużyna i zupełnie inaczej będzie to wyglądać, jeśli chodzi o tę eliminację. Także tak to wygląda. Czy tu jest jakaś po prostu według mnie bardzo ciekawa grupa, fascynujące mecze, na które po prostu ja bym zwrócił bardzo uwagę? No, wydaje mi się, że po prostu grupa C jest dosyć ciekawa, tak? Grupa B na pewno po prostu spotkania między Hiszpanią a Szwecją. Natomiast tak, grupa A to też będą ciekawe tutaj spotkania, Portugalia kontra Serbia, tak?
Wydaje mi się, że po prostu to jest ten podział taki zrównoważony, jeśli chodzi o te poszczególne po prostu reprezentacje. Grupa D też jest ciekawa, Francja, Ukraina, Finlandia, tak, czy po prostu Francja utrzyma ten wysoki praktycznie poziom. No nawet tutaj bym powiedział w ten sposób, że nawet jak są zaprezentowane te kraje w poszczególnych tych grupach, to tak mniej więcej to też tak odpowiada, tak awansują te kraje, tak można by powiedzieć. Oczywiście tutaj ta po prostu to zestawienie tak nie zostało przedstawione tak, które państwa awansują, ale w dużym stopniu to się tak pokrywa, tak praktycznie. Natomiast jeśli chodzi o naszą grupę, oczywiście tych przeciwników trzeba szanować, natomiast no nie oszukujmy się, San Marino to jest obowiązek, żebyśmy wygrali. Także tak samo po prostu tutaj z Albanią, czy po prostu z Andorą, czy z Węgrami, to według mnie są spotkania, które powinniśmy zwyciężyć. Z Anglią powinniśmy się po prostu więcej męczyć, ale to też jest ciekawa sytuacja, bo to jest powrót do historii. Te spotkania z Anglią zawsze elektryzowały, zwłaszcza że mecz z Anglią będzie na Wembley, mnóstwo pewnie Polaków przyjdzie na ten mecz, jeżeli będzie możliwość wtedy udziału praktycznie tak w meczu z obecnością praktycznie kibiców, z udziałem kibiców. No bo jeżeli będą te obostrzenia koronawirusa, a kysz można powiedzieć, tak, niech ten koronawirus i sobie idzie, ale mają być szczepienia już teraz po prostu tak w 2020 roku w grudniu rozpoczęły się szczepienia w Anglii, być może po prostu będą te mecze właśnie z udziałem publiczności, to byłoby nieprawdopodobne emocje, tak, meczycho. Co ważne, warto powiedzieć, że naszą grupę, tak, to jest grupa praktycznie, gdzie my nie mamy daleko tak naprawdę do naszych przeciwników. Więc w sensie fizycznym też nie będzie po prostu jakiejś takiej sytuacji, że między jednym a drugim meczem będą po prostu tutaj tak długie podróże samolotem i tak dalej. Maksymalnie to jest praktycznie kilka godzin, to też jest dobre, optymalne, tak wpłynie to na lepszą dyspozycję, lepszą formę. Jeżeli mamy być tacy szczegółowi, tak, no bo bez przesady, tak, no to tak samo jak na przykład mówi, że boisko było nierówno, czy deszcz padał, tak, i przegraliśmy, no warunki pogodowe są równe dla wszystkich, ale niektórzy muszą pokonać większą odległość, większy praktycznie dystans. Więc tak to właśnie wygląda. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.